Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Your Turn to Die. Na start przepraszam za moją aparycję, ale jest po prostu upał i przed chwilą dosłownie się zmoczyłem, więc macie trochę takiego underwater Bobra, jak za czasów H2O. Ale idziemy teraz za Nao, która wzięła głowę profesora Mishimy do pudła i uciekła. Tak, wiem, dziwnie, jest dziwnie. No i poszła prawdopodobnie w kierunku schodów, tak nam gra podpowiada, więc idziemy do centralnego korytarza i... No i co? Kutaro tutaj nie ma. Czy on poszedł na pierwsze piętro? Co robimy? Rozdzielmy się i szukajmy. Szukajmy pierwsze piętro. Szukajmy. Nie ma szans! Co jeżeli ona jest na tym piętrze? Ja poszukam tutaj, a wasza dwójka niech pójdzie w górę. Proszę, KG. Jasne. Wróćcie od razu, jeżeli ją znajdziecie, Sara. Okej, pośpieszmy się. Widzicie, nasze decyzje razie nie mają większego wpływu. No i jesteśmy na piętrze. Mamy 4 pokoje. To jest pierwsze piętro, co? Dużo drzwi. Gdzie ona mogła pójść? Dobra. No to co? Zaczynamy sobie od początku chyba. Czerwone drzwi SP. Aha, możemy na razie przejrzeć. Drzwi RO, drzwi MIR i drzwi SP, tylko że żółte. Okej. Możemy przejść do SP Room Red. Cóż to za miejsce? Tu jakieś góry, tu jakiś żygający ptaszor. Nie ma jej tu. Co tu można przeszukać? Spa jest pełne ciepłej wody. Napełnij butelkę. Chciałbym się zanurzyć. Nie wiem, napełnij butelkę? Mamy ciepłą wodę w butelce. Oj, oj. Statuetka wygląda jak pingwin. No nie wiem, to pingwin jakiś, który bardzo już przeszedł chyba. Nie jestem pingwinem. <laughs> Okej. Elegancki obraz góry Fuji. Okej, ta góra chyba naprawdę istnieje. Rząd luster. No takie ładne, ładne miejsce. Trochę się kojarzy z jakąś łazienką z Danganronpy, nie? Tam jest w ciemności mała sauna. Nie jest tam ciepło aktualnie. No i to chyba tyle na to pomieszczenie, więc wróćmy do początku i przejdźmy sobie do kolejnych drzwi. Drzwi Ro. Mój Boże! Furasy zamknęli w klatce, co się dzieje? <laughs> Jin! Starsza siostrzyczko Saro, pomóż miał! Ja szukałem starszej siostrzyczki Nao. Żelazna klatka. Jak możemy... O, nie dotykałbym tego.
A starsza siostrzyczko Saro! Jean! <laughs> Pamiętam, że chyba na streamie, z racji, że często żartowałem sobie z Jeana, to w tym momencie zamiast Jean krzyknąłem Gin. <laughs> Ale nie no, teraz osobiście się o nią martwię, mam nadzieję, że nic mu się nie stanie. Ona się zatapia coraz niżej i niżej, miał? Nie, Wolf, boję się! Pomóż mi, Saro! Pomyśl, muszę pomyśleć. Podnieśmy klatkę razem, zniszczmy klatkę. Nie dotykajmy tego i się wycofajmy. Podnieśmy klatkę razem. Keiji, proszę, przytrzymaj z drugiej strony. Chyba nie zdążyli. Zabierzcie mnie stąd! Jean! Klatka zatrzymała się, całkowicie zakopana w ziemi. Ach, Jean! Ona się nie rusza. Co powinnam zrobić? Może tutaj? Ha? Ta, drabina. Zastanawiające, nie? Że on takie coś zauważył. Że tam nic nie było widać. To się ani trochę w żaden sposób nie wyróżniało. Tędy, Sara. Słuchajcie, zapiszę, bo z tego co pamiętam, tutaj będzie coś, co można zepsuć. Drabina prowadząca w dół. Jean, wszystko gra? To wydaje się być ekran komputera. A, średnio radzę sobie z maszynami. Coś tu jest napisane. Gra ptaszek w klatce. Uwolnij ptaszka, zakładnika z klatki. Przytrzymaj zielony przełącznik, żeby podnieść jakby to, co jest oddawane do maksimum. Nie opuszczaj gardy. Straszne maski, powykręcane maski będą chciały cię zabić, ty będziesz naciskała przycisk. Poświeć świętym światłem na te maski i poczekaj na okazję, żeby dalej trzymać. Więc mamy po prostu trzymać ten przycisk. Ale jeżeli maski się pojawią, mamy go puścić i świecić świętym światłem? Ciekawe, co oznacza to światło. O, tutaj jest latarka. A, to jest nasze święte światło. Podniosłeś latarkę, podniosłeś. No dobra, czy możemy już przejść? Ja sobie zapiszę może przed tym jeszcze raz. Bo mówię, to chyba z tego co pamiętam można zepsuć co nieco. Zielony przełącznik. Powinienem nacisnąć? Tak. Co? No to, że się zaczyna. Okej, to jest taka czysta zręcznościówka. Niesamowite, że w takiej grze zostało to zrobione tak naprawdę. Okej, czy ja przegrałem? Przegrałem! Okej, coś chyba źle zrozumiałem. <laughs> Z tego co rozumiem, Boże, biedny Jean. Ale ciekawe, co ja źle zrobiłem? Przyświeciłem świętym światłem. Od razu właściwie się pojawiały. Może za długo trzymałem tą latarkę.
Tak, widzicie, teraz nie było tego komunikatu, jakbym dostawał obrażenia. To jest taka zręcznościówka czysta, nie? Podejrzewam, że są osoby, którym mogłaby sprawić naprawdę nie lada wyzwanie. Dla których byłaby nie lada wyzwaniem. Sprawić wyzwanie to raczej nie za bardzo. Tylko tak, biorąc pod uwagę, jakby normalnie to przebiegło, no to myślę, że Keiji mógłby po prostu świecić, a Sara mogłaby trzymać przycisk. Nie wiem, dlaczego nie robił tego razem. No ale wiecie, no to jest gra, no trzeba zrozumieć, że czasami trzeba jakiś mechanizm wprowadzić, który by troszkę utrudniał jednak. Bo jakby no, jakbyśmy musieli tylko trzymać przycisk, no to nie byłoby takie ciężkie. Te maski są przerażające trochę. O! Udało się. Wow. Czy możemy go teraz uwolnić? Latarka przestała działać. Cóż. Jean, czy możesz otworzyć klatkę i zejść na dół? Jean, możesz przestać się wygłupiać? Złaź na dół! Jean. Na pewno to było straszne. Teraz wszystko gra. Keiji podniósł drżącego Jeana i opuścił go. Starsza siostrzyczko Saro. Jean zatopił się w moją klatkę piersiową. No, cwaniaczek. Jean, wszystko gra, naprawdę. Chodźmy już. Okej, spylamy stąd. To było emocjonujące, w sensie, ciekawe, kto go tu zamknął, czy on po prostu tak wpadł. Tego nam za bardzo nie powiedział, w sumie, jakby nie patrzeć, więc to jest takie ciekawe. Dobra. Nie, nie, nie chcę tam schodzić, nie chcę. Czasami to sterowanie jest takie... Szkoda, że nie można po prostu kliknąć, przejść, ale wydaje mi się, że to po prostu była jakaś trudność w zaprogramowaniu tego. Nie ma Nao. Wygląda na to, że drugie piętro jest puste. Mam nadzieję, że Joe znalazł ją na parterze. Znaczy pierwsze piętro. Skoro mowa Joe. Tak, obiecałam to mu. Spróbuj przesłuchać Keijiego. Zapytaj o dobro Nao. Spróbujmy, słuchajcie, nie ukrywam, że Keijiego trochę podejrzewam. Zauważa bardzo dziwne rzeczy. Niby jest policjantem, ale ani nie chce strzelać z pistoletu, ani nie chce na siebie brać takiej odpowiedzialności jak teraz. Co za tym stoi? Takie pytanie się rodzi. Nawet policjant czasami może mieć pecha, co? Nie, nie ma łatwo, prawda? Może będę musiał przejść na emeryturę. O, wygląda na to, że on uniknął pytania. Będzie unikał pytań, jeżeli będę do niego tak podchodziła. Teraz ci o tym myślę, Keiji. Wcześniej mówiłeś, że jest ktoś, kogo podziwiałeś. Ta? Mówiłem? Tak. Nie chcesz o tym gadać? <laughs> Ach, jak zwykle bystra.
Był, to znaczy osoba pochodzi z jego przeszłości. Chcę całkowicie wiedzieć, nie da naciskać. No nie będę naciskać, nie będę ukrywał, że nie będę naciskać. Jeżeli nie chce nam to opowiedzieć tak oczywiście, po pierwszym tecnięciu, to myślę, że nie ma co naciskać. Jeżeli nie chcesz mówić, to trudno, ale nie, naprawdę nie chcę. Cóż, więc nie będę pytała. Ha, jesteś zabawna, Sara. Wow. Łapię. Zrobię to. Jeżeli przetrwamy główną grę, powiem ci. Ha? Więc mówisz mi, że naprawdę będziemy szli na tą główną grę? Wątpię, żeby to było łatwe do uniknięcia. Ci ludzie na to nie pozwolą. A kiedy się zacznie, wszystko będzie poważnie. A ja sam nie chcę umrzeć. Keiji. I am disillusioned. I don't want to... Też nie chcę zginąć. Zdecydowanie nie chcę przegrać. Nie znam pierwszego słowa, niestety, więc muszę sprawdzić się. Disillusioned. Disillusioned. Rozczarowana. Jestem rozczarowana. Okej. Też nie chcę zginąć, no to jest prawda. Ja też nie chciałabym zginąć. Nikt nie chce umrzeć. To będzie straszna przyprawa, tego jestem pewien. Może znienawidzimy siebie nawzajem. Ale jeżeli przetrwasz, bez względu na wszystko i wciąż będziesz ciekawa mnie, powiem tobie i tylko tobie. Okej, to jest jakiś stopień zaufania albo zagrywka psychologiczna. Ja zdecydowanie look for a way to sidestep the main game. Będę szukała sposobu, żeby przetrwać, żeby jakoś obejść tą główną grę? Racja. Bądź gotowa. Okej, podejrzewam, że do pozostałych drzwi nie możemy wejść, na wszelki wypadek zapisuję. Pokój RO, pokój SP to byliśmy. Pokój MIR? A jednak. Okej, widzicie, to jest lustro. Rzeźba z lodu. Błyszczące lustro, które odbija mój obraz. Może jestem trochę zmęczona? Butelka ze sprayem, która ma dziwny płyn. Mamy spray. Jest to co... No zresztą to jest bardzo częsty motyw. Trzeba będzie prawdopodobnie zrobić coś bardzo podobnego, prawda? W sensie zrobić lustrzane odbicie tych dwóch pomieszczeń. Ale to jeszcze z czasem. Waga jest przechylona prawo. Na razie nie ruszajmy tego. W kwiatki są w wazie, wyjmij jeden. No chyba będziemy musieli na dwa wyjąć, ale to mówię to. Wiesz co, zostawimy sobie te pomieszczenia później, bo na pewno będzie nam coś jeszcze brakowało. Brakuje nam chociażby chyba czegoś, żeby stopić tą rzeźbę. Obraz mamy, jak widzicie, tutaj też jest ten kapelusznik, ale na razie sobie to zostawmy na później, ok? Tutaj jest w ogóle jasno, tu ciemno. Na razie stąd wyjdźmy, po prostu. Zobaczmy jeszcze pomieszczenie SP żółte. No i to jest znowu spa, tylko wygląda zgoła inaczej, prawda? Eleganckie powiedzmy obraz, rząd luster. Chociaż nie ma tutaj prysznica, jest szampon.
To wygląda, jakby była jakaś brązowa woda, ale tu po prostu wody nie ma. Statua czegoś, co wygląda jak pingwin. Nie jestem pingwinem. Jest niebieski. No wiecie, jest tu pewne odbicie. Z tyłu jest mała sauna, nie jest w niej ciepło, ale na razie wróćmy po prostu na dół, bo to nas powinno teraz najbardziej interesować. Okej, jest KG. Ha? Nie ma świateł? To dziwne. Czułbym bardzo duży niepokój, jakbym się w takiej sytuacji znalazł. Zobaczmy, czy coś się dzieje w kafeterii albo w pokoju. Ciemno jest całkowicie. Tył kafeterii. Nikogo tutaj nie ma. Pokój? Różowy? Nikogo tutaj nie ma, są tylko dziwne, straszne króliki. No i mamy jeszcze ukryty pokój. Nie ma laptopa. A za to są jakieś, nie wiem, nogi? So? So leżał twarzą w dół w ciemności. Aha. W porządku, oddycha. Hej, zajmijcie się czymś. Ciało So było takie sztywne. Sara, sprawdź otoczenie. Racja. Jean, mógłbyś poczekać na zewnątrz? Trochę to jest przerażające, nie? W sensie oni są tacy rozbici, no ale przychodzą do pomieszczenia i widzą Soul, który jest no jakby zgaszony. Niczego nie ma w biurku. Laptop, który tutaj był, zniknął. Sprawdź pod biurkiem, sprawdź przy suficie. Pod biurkiem? Sprawdzając pod biurkiem, zobaczyłem zielone światło na tyłach. To jest znajoma karta. KG i Jean nie patrzą. Przekręć kartę, nie dotykaj karty, przekręć kartę. Musimy wiedzieć. Złapałem kartę. Sacrifice. Mieliśmy, przypominam, klucznika, tutaj jest poświęcenie, więc jest to ciekawe. Sara. Szybko odłożyłam kartę na miejsce. So! Jesteś z nami. Czy on to widział? O, czy ja zemdlałem? Zostałeś walnięty w głowę. Chyba nie masz, nie krwawisz. To straszne. Kto by mógł to zrobić? No i mam ze swoje. Laptop zniknął. Musiał zostać ukradziony. Musiał zostać ukradziony. Czy widziałaś, co było na laptopie? Jakie było hasło? Nie odgadłem go. Nie hasła. Ani jakie dane na nim były. Och, cóż. To musiało być dla kogoś niewygodne. Więc ktoś użył zamieszania, żeby go ukraść. Jak myślicie, kto to mógł zrobić? W sensie, na ten moment osobiście podejrzewałbym, że Soul po prostu zrobił taką jakąś małą akcję, że tak naprawdę on gdzieś go schował, no bo nikt inny za bardzo nie pasuje, chyba że ktoś rzeczywiście ma sekret. No na razie jedyną postacią, która sekret jakiś ma, jest Kai, bo jak wiecie, no jest naszym stalkerem, jak się okazało.
Pytanie, czy ktoś jeszcze miałby taką potrzebę. Z kim w ogóle by się taki laptop kojarzył? To jest ciekawe. Ktoś na parterze. Kto to mógł być? Poszukajmy sprawcy, znajdźmy najpierw Nao, spotkajmy się wszyscy. Mądre słowa. Nie chcę, żeby nasze uczucia albo akcje roznosiły się po całym miejscu. Spotkajmy się razem. Powinniśmy rozwikłać tę zagadkę. Albo ten nowy koleś, którego znaleźliśmy, może się obudził i po prostu było tam coś ważnego dla niego. Czy pośród nas jest ktoś, kto ma złe intencje? Our midst? To jest chyba pośród nas. Tak. A, czekajcie. Nie wiem, co się dzieje. Hej, panienko Saro! Czy ty czegoś wcześniej szukałaś? Na coś patrzyłaś? Zaprzecz, uniknij pytania, zaprzecz. Nie, na nic nie patrzyłam. O, rozumiem. On widział. On cholera widział. Dobra, gdzie możemy teraz tak naprawdę przejść? Poszukajmy reszty. Nie było ich w tym pokoju, więc może znajdziemy ich gdzieś indziej. Może o, jest Kai. O, panienka Sara i reszta. Kai! Tak, jestem Kai. <laughs> Coś się stało? A, po prostu chcieliśmy się spotkać całą drużyną. Teraz, kiedy o tym myślę, Joe chciał się zebrać w barze. Światła wróciły, więc przynajmniej możemy się poruszać. Pójdziemy razem? Okej. Okay. Więc idziemy we czwórkę tak naprawdę i idziemy do baru, z tego co zrozumiałem. Przejście baru. Mam kogoś tutaj? Nie. Czekajcie, bo mi się coś chyba okienko delikatnie przesunęło. O tak o, może troszeczkę. Gdzie wiesz co, bo to strasznie ciężko jest. No dobra, niech tak będzie. Bar. Do baru idziemy oczywiście. Sara! Joe, znalazłeś Nao? O, nie było jej na pierwszym piętrze? To znaczy, że ona zniknęła? O nie. Rozglądając się po pokoju, zobaczyłem każdego oprócz Nao. Co tu się dzieje? Cóż, niech wszyscy się uspokoją. Co robi ta związana osoba? A, jesteście wkurzający! Wy i ta Nao, to wszyscy, tak? O! Hej, obudziłeś się. Dobra, usuńcie te liny, co? Chyba że chcecie, żebym was zmiażdżył. Ten koleś jest trochę zbuntowany. Na pewno będzie sprawiał kłopoty. A, tchórzycie, co? Mogłabym przyprowadzić tutaj kogoś niebezpiecznego. Pogadaj z nim lub zignoruj, ja bym z nim pogadał. Czy masz chwilę? A, ty! A! Dlaczego ona chodzi niezwiązana? Pośpieszcie się, niech ktoś ją złapie.
O czym ty mówisz? Wiem! O, tak, wiem! Ta dziewczyna to kłopoty. Uspokój się. Możesz zacząć od początku? I możesz przestać gadać tym dziwnym tonem? Ha, spójrzcie na mnie. Jesteście tacy zmartwieni. Ten koleś nas sprankował, czy co jest? Posłuchajcie. Słuchaj, nie mamy na ciebie czasu. Ale... Znaczy, nie mamy za dużo czasu na ciebie, ale trochę się znajdzie, żeby przeprowadzić przesłuchanie. Inquiries? Inquiries to jest przesłuchanie? Muszę zobaczyć. Inquiries. Żeby cię zapytać, żeby... No tak, żeby cię przepytać po prostu. Zdecydujemy, czy cię rozwiązać po tym przesłuchaniu. Co mówiłeś? Ha! Nie zgrywaj takiego kozaka! Blond... Nie wiem, co znaczy rascal, nie wiem, czy to jest ładne słowo. <laughs> Ty blond łotrze! O, straszny z ciebie koleś. Ty go przesłuchasz, Sara. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego my robimy wszystko, co powinien robić KG? Co? Ja też mam zrobić to? Pan policjant troszkę się boi. Pogadaj ze mną, kiedy będziesz gotowa. No właściwie jestem gotowa. Możemy zapisać. Nie wiem, czy zdążymy zrobić całe przesłuchanie, bo zbliżamy się do 20 minuty, a to przesłuchanie chyba chwilę zajmie. Aczkolwiek to jest bardzo ciekawa kolejna mechanika, jakby patrzeć. Okej, gotowa? Okidoki, więc zaczynajmy. Tak, mamy trzy opcje tak naprawdę. Pierwsza opcja threat to znaczy zagroź, nie wiem, jak to się po polsku mówi. No, zrób taką groźbę. Pacify to tak jakby uspokój, a inquire to przepytaj. Jakby patrząc na to, przepytanie. Żeby było jasne, ja i ty, i wy jesteśmy na równi. Nie myślcie sobie, że będę was teraz ulegle słuchał. Słuchajcie, to jest kozak, więc moim zdaniem nie ma co na razie zadawać pytań, nie ma co go na razie uspokajać. Trzeba do niego podejść ostro i bardzo szybko pokazać mu, że jesteśmy tak naprawdę rzeczywiście na jednym poziomie i nie zastraszy nas tymi swoimi gadkami, tym, że jest owinięty jakąś kulą, wygląda jak jakiś więzień i przy okazji kibice Jagiellonii, a także osoba, która ma bardzo burzliwy okres w swoim życiu. Także, no ma też opaskę, ma też złoty kajdan. Ciekawe. Muszę być mocna. Zagroź mu mocno i emocjonalnie, zagroź mu chłodno i logicznie. Pacify jest opcja. Muszę być spokojna. Mów spokojnie, zapytaj go, co ma do powiedzenia. O co tylko powinienem spytać? Jak się nazywa, jaki jest jego zawód? Dobra, ja bym zaczął od mocnego i emocjonalnego groźby.
Ta rozmowa idzie donikąd. Proszę, powiedz coś. <laughs> Podoba mi się to, że rozwiązali, postawili. Dobra, zacząłem przesłuchanie. Ta rozmowa idzie donikąd. <laughs> O, czemu jesteś nagle taka ostra? Chcesz, żebym gadał, tak? Wygląda to, że on teraz będzie chciał gadać. Dobra, no to pytamy go. Zapytajmy go, jak się nazywa. Proszę, powiedz, jak się nazywasz. Chyba wypadałoby przedstawić się jako pierwszej. Jestem Sara Chidoin. Ale może do mnie mówić po prostu Sara. Ja jestem Gonbi Yamada. Nazywaj mnie Gonbi. To naprawdę staromodne imię. A ty się nazywasz Ciuptaro Hamburger? <laughs> To jest Kutaro Burgerberg dla ciebie. Gonbi, ha. Dobra, zapytajmy go o zawód. Proszę, powiedz mi, czym się zajmujesz. Mój zawód, cóż, jestem sprzedawcą. Ubrany w ten sposób? Ugh. To wygląda jak uniform więzienny. Głupia, japońskie uniformy nie używają takiego wzoru. A te piżamy... Ta piżama ma paski poziomo. Sporo o tym wiesz. Czy to była pułapka? Ta osoba jest dosyć męcząca. Dawaj, z patelni go, Kai. Wow. Nawet Kai do niego przemówił. Prawda, zostałem uwięziony jakiś czas temu, po tym jak pożyczyłem trochę zbyt dużo. Larseni. Larseni to jest, nie wiem, oszust jakiś? Podatkowy? Złodziej po prostu, kradzież bardziej. On stwierdza, co on zrobił. Daj spokój, to ja pewno tobie też się zdarzyło pożyczyć na przykład grę czy dwie. Na zawsze, co? Tak czy jak podczas pobytu w więzieniu byłem naprawdę wzorowym więźniem. I nagle zostałem sprowadzony do tego miejsca. Więc nawet ta osoba jest ofiarą? Znam jego imię oraz jego to czym się zajmuje. Spróbuję go zapytać o coś więcej. Okej, spróbujmy teraz z opcją Pacify. I nie wiem, zapytajmy go, co ma do powiedzenia. Czy jest coś, co chcesz nam powiedzieć? Rozwiążcie mnie szybko, w gnoje. Taki niemiły. O! Krokodyle łzy, tak? Nie ma sensu. O nie, przesadziłem. Więc pogadasz ze mną? No czekajcie, ja sobie to może tylko zgram. Wiedziałem, że to są fałszywe łzy. Nie, nie pogadam. Chyba muszę użyć czegoś jeszcze, to co? Spróbujmy drugiej opcji Pacify. Nie możesz być spokojny. W ogóle jestem ciekaw, czy teraz threat się zmieniły opcję. Pani Rombi? Zawsze jestem spokojny. Nie jestem twoim wrogiem. Możesz przestać się kłócić? Prawda. Przez to jesteśmy jeszcze bardziej tacy napięci.
Ale nie obchodzą mnie metody, te metody. To nie jest równa rozmowa. Muszę inaczej popchnąć, no to tratujemy go jeszcze. Możemy... Aha, to są takie same, no to spróbujmy tej drugiej opcji. Chcę, żeby twoje linie były rozwiązane, racja? Wiesz, co próbuję ci powiedzieć, nieprawdaż? Ha, groźba? Chyba mówiłaś, że nie będziesz wroga. Pomyśl inaczej. Pomyśl, Gombi, pomyśl! Jeżeli nasze pozycje byłyby zmienione, Gombi, myślisz, żebyś mnie rozwiązał? A, słuszna uwaga. Chyba mogę ci powiedzieć trochę więcej. No i dobrze. Zaskakująco, on zauważył, że on jest jaki? Dubious? Dubious? Wątpliwy. Że on jest wątpliwy. Cieszę się, że chce gadać, dobra. O co mogę zapytać? Czy wiesz, kim są porywacze? Albo dlaczego się ukrywasz? No dobra, to zapytamy oba. Co wiesz o porywaczach? Nie mam informacji. Zanim zostałem tutaj sprowadzony, miałem w planach odwiedziny. A kiedy wszedłem do pokoju odwiedzin, nikogo tam nie było. Zanim zdałem sobie sprawę, że to jest dziwne, zacząłem odpływać. Kiedy się o tym pomyśli, to jest takie przytłaczające, astounding. Astounding. Zdumiewające takie. Organizacja, która za tym stoi, może uwolnić więźnia? Jeżeli Gombi mówi prawdę, przynajmniej. Dobra. Co teraz tak naprawdę? Drugie pytanie, prawda? Tak. Dlaczego się ukrywałeś? Przez ten cały czas. Kiedy się obudziłem, pomyślałem sam, yikes. To miejsce to wielkie yikes. Zdecydowanie. Te słownictwo gościa, to słownictwo, <laughs> zaczął Bober. Usłyszałem przez głośnik coś o jakiejś próbie, ale to wszystko były żarty. Więc ukryłem się. Zamknąłem czerwone drzwi i położyłem się na długi czas. Jak tygrys, czekający na ofiarę. Więc on się wystraszył i zaszył. Ale parę razy słyszałem niedaleko jakieś dźwięki, zbyt okropne do opisania. Czym one były? Nie próbuj być niewinna. You don't try to feign? Feign? Udawać? Feign to jest udawać? Tak, nie udawaj niewinności. Ha? Czekajcie, ja muszę troszeczkę chyba. Patrzyłem na mikserze, delikatnie dosłownie podgłosić tą gierkę. O tak o.
Przyłóż rękę do swojej klatki piersiowej i pomyśl. Czy Gonbi jakoś myśli o mnie jakoś źle? To, czego jestem ciekawa do tej pory, to te dźwięki. Jeżeli mogę potwierdzić, czym one są, to może trochę wyjaśni jego nastawienie. Słuchajcie, ja wiem, że nie powinienem przerywać tak w środku, ale jeszcze to przesłuchałem kawałek został. Myślę, że spokojnie jeszcze z 5-10 minut. Także w tym momencie skończymy, tak jak mówiłem, niestety teraz troszkę krótsze odcinki, ale kiedy to słuchacie w piątek, bo chyba w piątek to oglądacie, to słuchajcie, no mam dla was bardzo dobrą informację. Na pewno ona już jest na karcie społeczności, kiedy to oglądacie, ale jeżeli jeszcze nie przeczytaliście, to koniecznie tam wejdźcie i odwiedzajcie tę kartę społeczności zawsze do jakiejś 10-11 rano, czasami dłużej, ale zazwyczaj około 10-11 wrzucam informacje. No i o co mi z tą informacją chodzi? No, prosiłbym was, żebyście przeczytali, a na dzisiaj wam mogę tylko powiedzieć, że jutro widzimy się w kolejnym odcinku Your Turn to Die, a także w kolejnym odcinku Super Danganronpa Another. Dlaczego? Przeczytajcie kartę społeczności, to się dowiecie. Na ten moment dziękuję wam za uwagę. Proszę jak zwykle o łapkę, komentarz dla zasięgów, subskrypcję, jeżeli jeszcze to nie zrobiliście. Zapraszam was również do innych materiałów na moim kanale, a także na moje media społecznościowe, serwer Discord, Twitter, Patronite oraz oczywiście Twitch TV. Także dziękuję wam ślicznie za uwagę, widzimy się już jutro, 16 oraz 18, 16 Super Danganronpa Another, 18 widzimy się oczywiście na Your Turn to Die. Także trzymajcie się ciepło, no i hej, papa!